Siemanko, z tej strony maSZoX, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. W dzisiejszym filmie gram sobie znowu, znowu Noob Arm Tycoon. Y, Ostatni odcinek się nie nagrał, więc yy, tak jest problem. Yy,
Hey!
to nie, to nie to. O Jezu, nie. Nie, to jest to. Nie, to nie to. Guzik. A, okej. Okej, więc to... Y... O, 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 już. Odkryłem, odkryłem to. Y, I nie wiem, co się zmieniło, bo dawno nag- nagrywałem z tego. I właśnie, zmienił się mój skin, dlatego że nagrywałem filmik, ale się nie wrzucił. Spróbuję go wrzucić. Yy, bo on, ja go wrzucałem, ale coś się popsuło i się nie wrzucił. Więc taki jest problem minimalny. To był filmik z białym, bo biały był ze mną wtedy. Yy, mm, no, no. Się nie udało nagrać. Po prostu głosu nie było. <laughs> Zostawcie tego subika tam na dole. Yy, I jak obejrzeliście ten film do końca, napiszcie w komentarzu banan. O, banan napiszcie. Będzie mi bardzo miło, jak napiszecie banan, bo wytrwaliście do końca. Piszcie, proszę. Wy nie piszecie komentarzy prawie w ogóle. Y, I wpadajcie też na Discorda. Y, nazwę napiszę w opisie jakby coś. Bo ja tam linków nie umiem podawać, więc wiecie, ja nie jestem takim... No, no, więc zaj- zajmiemy, zajmijmy się budowaniem. O, tu coś zbudujemy. O, patrz, za pięćset.
A no właśnie, jak, jak zostawisz suba, y, to wtedy słyszałem, y, że, znaj- że znajdziesz w swoim pokoju sto złotych pod komputerem. Nie wiem, ja teraz o, na, na telefonie sprawdzam. Mhm. Mhm. Kliknę z tego subika. Dobra, kliknąłem. Teraz sprawdzę, co jest pod moim biurkiem. Ty, dyszka! Dyszka! Dyszkę mam. Ale niestety to, to nie była stówka. Niestety. Co jest? Czy ja o czymś zapomniałem? Poczekajcie. Lajka jeszcze muszę zostawić. A. Ty, jeszcze dziewięćdziesiąt złotych jest pod tym. No, więc... Więc zapraszam do subskrypcji, jak chcecie mieć pieniądze. Kliknijcie tego subika. Proszę. Bo mało nam brakuje na moim głównym kanale do, do, do tych dwudziestu. Tylko jeden subik. I ja tak już czekam od dwóch miesięcy. Można oszaleć. Dobra, już. Uhuhuhu. A takie ceny to się nie pisze. Yy. No i tyle. No. Tu jeszcze jemu zbudujemy daszek, bo my chcemy przecież to ukończyć. Czy ja zmarnowałem sobie swoje pieniądze?
Dobra. Okej. Dobra. Jak te balony się zesrały, to niech oni też idą. Yy, to, to, to tutaj jest. Nie, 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 nie to. Nie to, to. Nie, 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 to też nie to. To, a tak. Yy, na sam środek. No. O. No, już. No, załatwione wszystko. A tam, tam też ktoś jest. Fiu, fiu, fiu. E. Dobra. To kosztuje sto tysięcy. Dlatego kiedyś yy, przed filmem posiedzę trochę na awku, ok? Żeby mieć te sto tysięcy. No, no, wiecie. Red Noobs Invasion. Invasion. O. Okej. Yy, op. O. Hop. Hop. Hop, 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 hop. Okej. Okay. M U D. Okej, okej. Okay. Do czego to służy? A? A? Do czego to służy? Ciekawe. Dobra, widzowie. Mm, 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 mm. O, dobra. E, co jest? E, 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 e. Classic, classic. E, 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 e. Przepraszam, przepraszam, przepraszam. Co to jest? Co się dzieje? Co to ma być? Okej, jakieś coś. Dobra, ja wracam do bazy. Never. Aha. Inwazja.
Dobra. Więc widzowie, polepszam resztę tych, co, co nie ulepszyłem w filmie, co ulepszałem wszystkich. Ulepszę, ulepszę to tych, co mogę. <clears throat> Dobra. A! <laughs> Mm. dziewięć tysięcy. Naprawdę ceny, że uhu. A tak. Mm, Dobra. Ile to się nagrywa? To się nagrywa gdzieś jedenaście minut. Hmm. No jeszcze komentarze. Napiszcie banan. Tak, napiszcie banan, jak wytrwaliście do końca. Mówiłem to już wiem, ale poproszę, żebyście napisali banan. Będzie mi miło. Dobra. O. Hop. A, okej. Okej, nie mogę. Nie mogę. Dobra. Więc to by chyba było na tyle. Jeżeli wam się ten film spodobał, zostawcie łapkę w górę. Jak wytrwaliście do, do tego momentu, napiszcie banan. Trzeci raz już to mówię, ale to nic. Na, napisz, znaczy kliknijcie tego subika, proszę. Wbijcie na Discorda. maSZox i wbijcie na Instagrama maSZoxtoja. Wszystkie nazwy będziecie mieli napisane w opisie tego filmu. Yy, więc yy, do zobaczenia, na razie i cześć!